Jest poniedziałek, 11 maja, minęła godzina 21:40. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, pora na wieczór z grami Lotto. Gry totalizatora sportowego są dostępne online. To oznacza, że mogą w nie Państwo grać w domu, na kanapie czy w fotelu i o dowolnej porze. Jak grać w gry Lotto przez internet, dowiedzą się Państwo z krótkiego materiału filmowego.
Graj w swoje ulubione gry online bez wychodzenia z domu na lotto.pl. Kliknij zarejestruj się i wypełnij pola formularzy. Następnie aktywuj swoje konto i zasil je jedną z wybranych metod płatności. Wygrywaj tak jak lubisz na stronie lotto.pl lub w aplikacji mobilnej.
W Polsce online gra już ponad 370 tysięcy osób. Warto do nich dołączyć, bo 10% z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem i jego skutkami. Dzięki Państwu przekazaliśmy już ponad 7 600 000 złotych. Przez internet można grać m.in. w ulubioną grę milionów Polaków, czyli w Lotto. W jutrzejszym losowaniu trafienie szóstki może dać nawet 4 miliony złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i zagrać o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Powodzenia! Zaczynamy od Multi Multi. Wczoraj szczęśliwy gracz trafił 9 z 10 liczb, a że zagrał z plusem i podwoił stawkę, wygrał 100 tysięcy złotych. Dodam, że zakład został zawarty online. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 58, 61, 23, 46, 20, 25, 74, 29, 9, 12, 3, 64, 44, 15, 11, 24, 45, 73, 37, 21. Liczba 21 jest plusem. Przez internet zagrają też Państwo w Mini Lotto. W każdym losowaniu tej gry padają setki mniejszych i większych wygranych. Rekord to piątka warta prawie 480 tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 24, 33, 25, 3, 36. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer superszansy. Kto go aktywuje i trafi wszystkie cyfry, wygra 2 miliony złotych. Takie 7 cyfr padło w drugim dziś losowaniu superszansy. 3, 6, 7, 9, 9, 4, 8. Gratuluję wygranych. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Kto w jednym z tych zestawów odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra 250 tysięcy złotych. Powodzenia. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 8, 21, 24, 15, 22, 1, 12, 4, 16, 7, 13, 3. W piątek wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie międzynarodowej gry Eurojackpot. Jego zwycięzca będzie mógł wygrać nawet 45 milionów złotych. Wszystko, co należy zrobić, żeby zawalczyć o te miliony, to wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Trzymam kciuki za nowych milionerów. W domu przez internet, siedząc wygodnie w fotelu, mogą też Państwo zagrać o pensję w Ekstra Pensji. Ta największa może być warta aż 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Rozpocznijmy losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 15, 34, 32, 8, 13. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba 2. Jeśli już grają Państwo o pensję w ekstrapensji, to warto zagrać o premię w ekstrapremii. Wygrane w tej grze wypłacane są od razu, a największa może być warta 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowanie ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 31, 6, 29, 28, 34. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba 4. Wyniki losowań znajdą Państwo na stronie lotto.pl. Na koniec programu jeszcze raz chciałbym zachęcić Państwa do grania w gry Lotto Online. Jest to nie tylko wygodny sposób gry, ale też bezpieczny. Totalizator sportowy posiada wszystkie wymagane certyfikaty bezpiecznej gry przyznawane przez organizacje branżowe. W wieczornym studiu Lotto to wszystko. Teraz się z Państwem żegnam i zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady, które z przyjemnością poprowadzę. Dobranoc.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu? Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 45 milionów złotych.
Dzień dobry, Bartek Marszałek.
Bardzo mi miło.
Chciałem pani podziękować.
Za co?
Grając w Lotto, wszyscy wspieramy polski sport.
O, a mogę prosić o autograf?
Lotto. Gramy dla sportu i kultury.
Teraz w Lotto możesz grać wszędzie. Z dala od świata lub bliżej ludzi. W przerwie. Bez przerwy.
I w drodze gdziekolwiek. By wspólne szczęście mnożyć i dzielić z innymi. Graj w Lotto, gdzie chcesz i kiedy chcesz, a gdy wygrasz, damy ci znać. Graj w punktach Lotto i na lotto.pl.
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Nie daj sobie wmówić, że nie możesz ich spełnić. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.